Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze. Dzida, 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 dzida. Nie przypałuj.
Okej.
Nie przypałuj. Hebel. Hebel, hebel, hebel. A, może ty w kałużę wjechałem.
Mówię ci, że mi uciekło wtedy. Nie wiem, co zrobiłem, ale uciekło wyraźnie mi wtedy.
Dobrze, nie przypałuj. Szeroko tu weź. Dobrze, dobrze. Dzida, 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 dzida. Szerzej. No uważaj dziury. Dzida, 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 szeroko. Dobrze, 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 dobrze. Trzymaj zewnętrzną, trzymaj zewnętrzną.
O.
Właśnie, kurde, miałem powiedzieć, że troszkę w prawo, żebyś odbił.
Tak, to
Bo to byś ją idealnie między koła wziął.
wiesz, gdzie uważać.
A co on tak jak przy tym bardzo mocnym skręcie takie chrobotanie, takie...
ESP.
A. Kurde, wrażenie jest tak, jakby się napędy sypały.
Tak, nie, to ESP chrupie.
Dobrze, masz stalówki.
Tak. <laughs> Trochę dobiło, ciekawe jak tam.